Cześć, witajcie, z tej strony Snajper, witam was na Survival Games, czyli na S G. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, na serwerze Blowa, ponieważ wyjątkowo, ponieważ Vcraft nie jest jeszcze na wersji jeden kropka cztery, a ja bym chciał dla was już coś nagrać, także witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z tych, z naszych Survival Games, a więc ja się zapisuję. Dzisiaj idziemy na S G trzy. Także to jest mój wybór. Ogólnie w komentarzach możecie pisać, na którą S G arenę mamy iść. Jak widzicie, na serwerze Blowa mamy ich osiemnaście. Nie, mamy ich piętnaście na razie, jeszcze trzy wolne. Mamy ich piętnaście aren, a więc numery od jeden do piętnastu piszcie w komentarzach. Myślę, że którąś z tych aren na pewno wybiorę dla was na, mm, e, później. E, a więc dzisiaj S G trzy, było S G dwa, dzisiaj S G trzy. Także tak jak, mm, tak jak w poprzednim odcinku, widzimy się dla was to za chwilę, a dla mnie to nie wiem kiedy. Także cześć i do zobaczenia za chwilę. Okej, jak widzicie, jesteśmy już na S G, na S G trzy. Także czekam, aż wszystkie osoby wejdą. No i co? I lecimy do skrzyneczek. Mm, game starting. Mam nadzieję, że nie zlamię, tak jak to było w pierwszym odcinku. Chciałbym to wygrać, ale znając mnie, to się nie uda nigdy. Dawaj, lecisz. Mam żarcie. Dobra, to był niski. Dobra, lecimy do skrzynek. Mam nadzieję, że nikt nie, nie zajebie do tego czasu. I mam nadzieję, że mnie lagi nie zjedzą. Boże! Muszą mnie atakować, jak grywam. Nie wiem, coś Minecraft się pieprzy, bo kuźwa mam zajebiste lagi, kurwa. Ale takie kurwa perfidne, że to jest po prostu e, szok. No widzicie? Teraz na przykład była ścinka. A jest trzydzieści F P S cały czas. Dobra, ja go zostawiam, lecę do swoich skrzynek. Niech sobie chłopak radzi. Jeszcze pierdolony deszcz. Sorry, właśnie musiał ten deszcz kuźwa tutaj padać. Serwer ten blow mi laguje strasznie. O fuck! Żadnej, żadnego miecza. Miecz, jakiś set, poproszę. Nie wiem. Choćby coś. Nie wiem, cokolwiek. Halo? Cześć krowa, co tam u ciebie?
Bitch, please, już coś tu. No i drepcze mi w skrzynkach. Moje skrzynki, złodzieju jeden. Nie znoszę. I hate you, jeżeli pozbierałeś mi skrzynki. Auć, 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 auć. Nie, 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 teraz, nie teraz, tylko nie w tej chwili, nie w tej chwili. Nie w tej chwili. Dobra. Nie wziąłem niczego. Ej, lol. Nie, nie, nie. Fuck! Świetnie. Kurwa mać, mać pierdolę, za gówniarz. Dobra. Trudno się mówi. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Oczywiście z lagami, a jak kuźwa, bo ten serwer, nie wiem, coś mi ścina strasznie, tak perfidnie. Dobra, S G J dwanaście. Tu mnie jeszcze nie było, w gruncie rzecz biorąc, ale to chociaż to może tutaj mi się uda wygrać, ja pierdzielę, fajna mapka. Tutaj jeszcze nie grałem. Tu jeszcze mnie nie było, moi drodzy. Ogólnie mówię, a więc... Hmm. Dobra, S G bot. Ta, boty. Ty bot, kuźwa. S G bot. Kurde, no nie wyszło mi, kurna. A się tak zdenerwowałem, lubiłem tę mapę. Ale tutaj mnie jeszcze nie było. Także zobaczymy, zobaczymy jak mi pójdzie. Tak, mhm. Troll sniper. Nie mogę <laughs> tak failować, popsuję sobie statystyki. A w ogóle można wejść na właśnie na survival games kropka p l, sprawdzić swoje, e, swoje statystyki na S G tutaj. Także polecam bardzo serdecznie. No, halo, może zaczniemy? Cześć. Snajper jestem. A ty? Jak się nazywasz? Kacperek kropka p l. Cześć. Trollgol trzy. Fajny. Cześć. Cześć, kochanie. Cześć. <laughs> Trolle. <laughs> I tak sfailuję. Co ja się oszukuję? Dobra. <laughs> Nie znam tej mapy, nie wiem co ja mam tutaj zrobić. LOL! Nagrywam, ja też nagrywam, pozdrawiam cię nagrywający. Ty to mnie nie paliło, a ja jak debil gasiłem... Mm, no i zabrali wszystko. Złodzieje! Złodzieje! Dobra, lecimy do skrzynek. No biegaj. Chłopie, ogar, biegaj, o.
Aha, no to fajnie masz. Tuuu, jaka zabawa! Ale nie, serio wam mówię, że mnie tu jeszcze nie było, ludzie. Także, sorry. A ja nie ogarnę tej mapy teraz. Naprawdę nie wiem, co, co, co Skyblock widzę jakiś, ale... Nie, pierwszy raz na tej mapie gram, naprawdę, więc... Mm, nie wiem, nie znam tej mapy, nie wiem, czy to są skrzynki w ogóle, a więc będzie bardzo ciekawie, będę się bił na pięści z diaksowymi, znaczy z żelaznymi, także myślę, że to będzie ciekawie. Taro, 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 płyń, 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 płyń. Grzeczny, grzeczny skin, grzeczny, tak, tak. Dobra, ogarnijmy, gdzie tu są, cokolwiek w ogóle jest. Gdzie tu cokolwiek w ogóle jest? Ważne, żeby się nie spieprzyć w dół. Przydałaby się jakaś skrzyneczka. Nie powiem. Od razu z żelaznym całym setem. To jest zombie, jak już się przestraszyłem. A może to na tych kulkach coś będzie. Serio ludzie, że na tej mapie nie grałem. Także nie wiem, co tu jest. Weszłem tak to, żeby nie przerywać nagrania. <laughs> X D. Żebyście mieli trochę dłuższy materiał. O, Iron Sword. No to już widzę. Au, no ty głupi komputerze, kuźwa. Spróbuję jeszcze raz lagować. Może przestawię z tego ofensy w końcu na fast. Taka luźna propozycja może. Może komputer mi daje znać, żeby tak zrobić. Tu widzę parkura nad przepaścią. Co nie jest fajne. To skoczę? Wiedziałem, że nie. Sięgnę? Wiedziałem, że nie. Wiedziałem! A żeby szlak, kuźwa. Nie, nie, nie wiesz. Dwa faile. Hmm. Dobra, do trzech razy sztuka. Jeśli za trzecim razem nie uda na jakiejś mapce, to nie wiem. Czekam, bo czekam aż... Yy, czekaj, S G Join trzy. Co my tu mamy w ogóle? S G, S G mini, S G. Co to jest mapa June Jungle? Jest wolna? O, nie, to ja chcę na S G trzy. Eee, co do Flyland? A gdzie ja byłem w ogóle? Na Flyland dwa. To może ja nie znam tej mapy. Serio. Eee, co my tu mamy? The Lost Island, S G cztery. Two Mountains. Hmm, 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 hmm. Ciekawe, ciekawe. Pomyślimy, nad którym tutaj... Dobra, ósemka przegłosowana. A w piździec. Ja to muszę zawsze... Join osiem. Dobra. Tutaj też mnie nie było. Ja od razu zastrzegam sobie prawa. Do... Że mnie tu nie było, a więc S G... S G Vote. Vote Game early starting. Zaczyna się U P I. Dobra, tutaj może chociaż zdobędziemy jakiś set. Żeby kuźwa nie być takim fajfusem kuźna, bo to... Żal! Nie umiem grać. Jeszcze musiałem spaść. Kurwa.
Ta, wędkę dostałem. Buja, kabuja, kabuja, buja, kabuja. Hi, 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 hi. <gasps> Tam mnie ktoś goni z mieczem. Uchal! Spieprzamy, ludzie. Nogi zapas. Będę jako Asterix sobie... Nie, oni nie uciekali przecież w sumie. Wow, piętka. Mm. Może będą mieli ciekawe rzeczy. Myślę tak o skrzyneczce. Tak na początek. Dobrej znajomości. Co ty na to? Już się biją. Cześć, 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 cześć. A, no to cześć, dzięki, dzięki, no też, cześć, cię nie lubię. Może na górze coś będzie. No ludzie, nie, to nie było mnie, pierwszy raz tu gram. W tej grze od razu mówię, że tu jestem pierwszy raz. Nic nie ma, kuźwa, fa, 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 fa. Ale to będą trzy fejle, piękne fejle. Trzy piękne fejle, trzy piękne fejle, trzy piękne fejle, buja, kabuja. O ja pierd... Coś mi się wydaje, że będę jako osiemnasty zginę na tej mapie, buja. Dobra, siedemnasty. szesnasty. siedem, piętnasty. A! Ja będę sukces, już mamy sukces, everybody. Skrzyneczka. Wiedziałem, że pusto. Już teraz nie ma co zbierać, kurczę, bo wszystkie już zabrali. Dobra, już coś zjem. Dobra, jako szczęśliwy trzynasty umrę. Tak jest, tak jest, a jakże inaczej? Hmm. Ogarnijmy tą mapę w ogóle. Hmm, hmm, hmm. Co tu mamy? Jakieś pustynia, piaski. Fajnie, gorąco mi w stópki. No. A, ta piątka to, to jest z, z tego, z dwunastki, ten z S G od razu mówię. Ktoś tam biega. Mi się czanki nie ładują. Znaczy nie sięgają tam czanki. Dużo was tu na serwerze w ogóle. A nie, teraz nie mogę sprawdzić, ile was jest. No tu widzę jakiś lasek. Pierwszy raz na takiej mapce jestem. Ale fajne, fajne, że jest więcej. Więcej mapek niż, niż ten, niż na Vcrafcie. Podoba mi się ten. Nie, żebym hejtował Vcraft. <laughs> Broń Boże. Bardzo lubię Vcraft. Tylko że jest na jeden trzy, a ja gram na jeden cztery. Goły i wesoły sobie latam po mapie. Będą jaja, jak się kuźwa wszyscy powybijają, a ja zostanę. Będzie sukces nad sukcesami. <laughs> Nie no, w sumie... Nie, w sumie... W sumie nie mogą się wybić przecież nawzajem. Zawsze ktoś, któryś zostaje. Pójdę do tej skrzynki. Auć, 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 auć. Coś się wygnarowało. Tylko jak tam do ciebie dojść, młodziutko? To jest jakaś drabinka, to coś, nie wiem. Mm, nie ma. Po kaktusach będę skakał? Chyba nie. Zaraz to obczaimy, jak to zrobić, żeby się nie pokuć. Ty tyłka nie skuć. Ała, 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 no pójść. Tak, tak się nie da. Hmm. Czy dla tej skrzynki warto poskakać sobie tam? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Hmm. W sumie można spróbować. Tauć. I tak nie mam nic do stracenia. Będę skakał po kaktusach, no tego jeszcze nie było. Dobra, nie umiem skakać. Au, jeszcze mnie biją. Au! Dobra, nie będę skakał po kaktusach. Nie ma co. Trolle, S G trzy i taki fail. S G trzy. S G i takie faile, kurczę no. Snajper ogarnij. Ogarnij, bo cię skejtują. Ogarnij się. Wygraj to. Znaczy, daj się wszystkim wybić. <laughs> Ja przecież tak wygrałem przecież nawet w sumie. No, wszyscy się wybili, a ja zostałem. A ta skrzynka jest pusta. <gasps> Nie. Wow. Po co mi wędka? Co ja sobie ryby będę łowił? Ale za to dobra, mały plus, jest skrzyneczka. Czyli, u, ten łódka. Czyli, że tutaj nikogo nie było. Czyli, że, że można tutaj znaleźć jeszcze mieczyk. Czyli, że możemy wygrać. Czyli widzę tam jakiegoś gościa w całym eku już zebrany. Cheater jeden. Ogarnia mapkę. A ja nie. X-ray. <laughs> Klikam X. Ha. Uuu. Dzień dobry, podobasz mi się. Czymkolwiek jesteś. Tak, to za chwilę taki żelazny sobie. Dobra, już mi się nie będziesz podobać w takim razie. Au! No dzięki za te ścinki, pozdro. Jest coś na dole? Tak, wiem, że nie skejtujecie, bo na przykład wiecie, co tu jest, a ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie jest. Jest skrzyneczka. Mięso, którego jeszcze się zatruję w prezencie. Uuu, tu jest dużo tego. Uuu. Podoba mi się, I like it. Jakbym znalazł jakiś jeszcze set albo coś, to byłoby jeszcze lepiej. A pozbieram za to wędki. Tak. Bez pytań. Złoto. <laughs> Zrobiłem sobie jabłuszka złoto, tego tyle jest. Ja chyba powinienem jednak mieć jakiś wagonik, żeby tędy pojeździć. Wow! Wow, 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 wow. Tutaj tak chce się stać. Tak, ciekawe jak ja potem z tego wyjdę tylko. Oj, coś czuję długi odcinek.
Coś czuję bardzo długi odcinek. Nic nie będę przecinał. Jesteście, macie to na żywca zrobione. Bo mi się nie chce, ale nie miałem czasu. Mówię. Tu ktoś był. Czy mi się wydaje? A. Wow, masz przyjaciela, to ja nie, to ja się tak nie bawię. No to chyba śmieszni jesteście. Na tylu was. Hmm. Mamy żarcie. Dobrze, tylko potem zaraz jak chwilę trzeba ogarnąć, jak stąd wyjść. No nie wierzę, no wiem, że mnie polubiłeś, jak chcesz, jak chcesz być na nagraniu czy coś, no ale żeby aż tak? Kurde. Au! Cię zhejtują moi widzowie. Hejtujcie szkieleta. Bo mnie bije. Bo mnie tyka tam, gdzie nie powinien. Dobra, tutaj jest bardzo fajnie. Tak, to było po prostu bardzo mądre. Podejdź do skrzynki, gdzie jest. Aaaa. Chyba się zgubiłem, mam takie podejście. Ach, szlak. W piździec. Oni mnie wszyscy po prostu prześladują. A to jest ta skrzyneczka, której... Czyli ja tu wszedłem. Poprawna polszczyzna. Zjedzmy i się otrujmy. O, nie otrułem się. To teraz się otruję. Wow, nie otrułem się. Sukces, everybody. Dobra, może tutaj jeszcze zejdziemy. Może tu będzie coś ciekawego. Bo bez miecza to ja nawet nie mam stąd co wychodzić. Tak szczerze. Tak, fajnie, weszłem tyle, gdzie byłem. Ale okej. Już pomijam ten fakt. A, a tutaj pod tym też takie coś jest. Tutaj. Nie, tu nie ma. Tu jest tylko kurz. Picz! Czas się zlaguje, aż się wyłączę. Będzie koniec nagrania. Przez komputer. Wszystko przez komputer. Widzicie, jakie gówno jeszcze... Nie to, że to odmawia mi posłuszeństwa czasami i się wyłącza. To jeszcze ten. Wiem, kocham tego swojego graciaka, ale trudno się mówi. No w papę. Zabiję tego szkieleta, on się wkuźwia. Dobra, ja stąd wychodzę. Fajne, fajne, muszę zapamiętać, że to coś takiego w ogóle jest. Wow. Wow. Ale nie wow, bo tutaj jesteś ty. Nawet masz przyjaciela. Czemu ty mnie nie trujesz? Dobra, dobra, spokojnie. Nie wiem nic przeciwko. Ale te, te skrzyneczki mi się spodobały. Ja nie wiedziałem, że nie wszystko sprawdziłem. Tylko żeby oni mnie za chwilę nie zabili.
Mam cię. No gin! Czemu się nie mogę uderzyć? Uuu, a mamo. Hmm. To teraz możemy iść na wojenkę. Czy to jest to, co ja myślę? Czy to jest to miejsce, w którym byłem? To jest to miejsce... Aha. To cześć. <laughs> Coś mi... No what the fuck? Yy... Yy... Yy, A, I, Y? pięć z minusem? What the fuck? Yy, F P S-y? What the fuck? Coś jest nie tak? <laughs> Idę, ale jakiś bugach i to takich kurwa porządnych. O, odbagowałeś mnie. Dzięki kolego, ale niestety nie podobasz mi się. No dziwne dźwięki w ogóle wydają teraz, słyszysz? Nie wiem, czy mnie słyszysz. Łuk dostałem! Łuk dostałem! Bitch, please, pierwszy na S G. Ja mam się jak dziecko trzecioletnie, trzecie. Kuźwa, was jest dwóch? No od kiedy tu parami chodzicie? Od kiedy to w ogóle macie pary? No wpadpę. Och! No nie wierzę. Ja stąd wychodzę. Proszę, nie chcę tu zginąć. Au, nie pytaj mnie w tyłek. Dobra. Go away. For las. Mamy łuk, kuźwa. Jest, tak, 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 tak. Jaram się jak dziecko. Dzieci, czy? Jaram się... Czy... Och, teraz będziecie mnie proszę. No i znowu się zbagowałem. The fuck. Powiedzcie mi w komentarzach, o co mi chodzi, bo nie mam. Dobra. S G list. Zostały trzy osoby. Trzy osoby, słyszycie to? Trzy osoby zostały. Trzy. Trzy osoby. Trzy. Czyli będę jako trzeci, czy mam brązowy medal. Dziękuję, everybody. Dziękuję. O, tak. Jest. Dostałem. Boże, jak ja wyglądam. Jak ja wyglądam? Jak nie powiem kto. Dobra, będziemy najpierw ich strzelać z łuku. Ja mam strzał osiem. Ja mam wędkę, będziemy ich... O, już widzę, jak ktoś na spawnie czatuje na mnie. Dobra, ale mam brązowy medal, także jak się nie wybiją nawzajem, to może nam się uda przeżyć.
Czekaj, może będzie restał skrzynek. W co bardziej wierzę. Tylko kiedy to będzie noc? No w picie to jeszcze te lagi. Sorry za czasem ścinki, ale coś po prostu albo generuje się, albo coś wstaje, albo za ten serwer ogólnie. Yy, tu ogólnie gra tutaj bardzo dużo osób. Jest chyba z dwieście osób na serwerze, a więc po prostu siłą rzeczy ten serwer trochę łapie czasami, czasami lagi sam z siebie, bo ja mam w tej chwili trzydzieści F P S ów, to nawet dwadzieścia. Także też trzydzieści, także tak, tak skacze, a czasami są lagi, jak mam nawet trzydzieści F P S ów, a więc po prostu czasami są ścięcia niezwiązane z moim komputerem. Terem. Chociaż i tak, i tak wiem, tak, mam słaby komputer i są lagi, tak, wiem, zhejtujcie. Nie, nie hejtujcie, bo mi będzie smutno, dobra? Ale mam coś, żeby brązowy metal, więc proszę, nie hejtuj, nie hejtuj. <laughs> Taka morda, takiego, Boże, mordka, taka mordka takiego pieska. Jesteś tu gdzieś jeszcze, Alfons? Czy kto to jest? Amelia! Ha, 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 jest ktoś złapie dłużej. Ciekawe, czy mnie zabije, jak do niej podejdę. Dobra, najwyżej się z nią pobiję. Proszę, nie bij. O, w piździe, co on mnie na pewno będzie uderzy, na pewno nie uderzy. A, to nie daje tym łukiem, lol. Dobra, mamy srebrny medal, beat everybody. Srebrny medal. A jakiś kompan mnie kuźwa zabił. Dzięki kompanie, że ty kurwa kompan jesteś ty. Kompan. Gówno, nie kompan. Sorry. O, wygrywam srebrny medalik. Snajper ma srebrny. Aaaa, cześć. A, mam srebrny medal. Dobra. <laughs> Sorry, odwalam trochę. Wow, to jest tablica. Wow. No chyba sobie ja robić, żebym to przeczytał. Dobra. Wiecie co, do trzech razy sztuka. Dwa faile i mam srebrny medal. Myślałem, że będzie brązowy, a jest srebrny, a więc i tak dobrze. Także ja się z wami żegnam z tego S G S serwera Blowa. Pozdrawiam was wszystkich, którzy mnie oglądają, wszystkich tych was w tej chwili na serwerze. Także do zobaczenia, cześć, na razie. Mam nadzieję, że do trzeciego odcinka z S G. Także piszcie w komentarzach, na które S G mamy się przejść. E, od razu mówię, że S G od czterech wzwyż będą nagrywane na serwerze Blow, na tym serwerze, a do czterech na serwerze Vcraft, o ile zostanie on zupdate'owany. A więc do zobaczenia. Żegnam się z wami, Snajper. Łapkuj, subskrybuj, komentuj. Do zobaczenia, jeżeli tylko się spodobało. Cześć!